Dzień dobry, witam w wydaniu specjalnym poświęconym rodzajom odbiorników D V B T dwa z H E V C. Pisaliśmy o tym w S A T Kurierze. Jest sześć rodzajów odbiorników, które żeśmy podzielili według pewnego segmentu. Macie Państwo tam numerki pokazane. Zacznę od jedynki, czyli od standardowego odbiornika D V B T dwa H E V C. Nie różni się on niczym w zasadzie od poprzedniej wersji pierwszej generacji odbiorników D V B T, jakby jeden. Zwykle tutaj akurat na przykładzie Opticuma N S to pokazuję. Ciągle taki dekoder ma, no zwykle ma wyświetlacz, przyciski podstawowe, czasami na panelu przednim lub bocznym jest U S B. Na panelu tylnym, co jest istotne? Istotne jest to, że taki zwykły odbiornik, pudełko tak zwane, ono może być takiej wielkości do takiej. Zwykle w tych wymiarach się to mieści. Bardzo łatwo to jest schować obok telewizora. Najważniejsze wejście antenowe. Czasami, bardzo rzadko już w tej chwili, jest tak zwana przelotka, czyli podobne złącze, tylko jakby wylotowe z, do kolejnego urządzenia. Gdybyśmy chcieli, nie wiem co tam podpiąć do jakąś, jakieś urządzenie dodatkowe, to można to. Jest oczywiście SCART ciągle, który służy do podłączenia do starych telewizorów. Według mnie bez sensu już zupełnie to złącze powinno być zlikwidowane, ewentualnie niektóre odbiorniki powinny mieć to złącze, to, to jest złącze według mnie porażka i kosztowne tylko. I najważniejsze jest złącze H D M I, którym podpinamy do telewizora płaskiego lub jakiegoś innego urządzenia, które do monitora, do które ma służyć do odbioru, do pokazania obrazu na ekranie. No i niektóre dekodery powinny mieć koaksjal lub złącze cyfrowe optyczne, co się już w tej chwili też bardzo rzadko zdarza ze względu na koszty. Czasami jest podobne złącze na mini jacku. Też rzadkość, ale chyba ze względu na to, że Chińczycy produkują, taniej to wychodzi w produkcji, to możliwe. Czyli są trzy rodzaje złącz wyjścia cyfrowego w wersji R C A koaksjalne na cinchu tak zwanym, mini jacku lub optyczne. Przy standardowych może jeden, może dwa odbiorniki na polskim rynku mają wyjście optyczne, więc też jeżeli ktoś potrzebuje już wyjście optyczne do swojego wzmacniacza, to musi poszukać takiego dekodera, żeby, żeby to... Tutaj pokazujemy na trzech na, chyba najlepszych odbiornikach, najbardziej popularnych, czyli Opticumie, Gosacie, Fubie, są oczywiście Vivy, Manty i tak dalej. Z, tutaj zwracam jedną istotną uwagę. Warto kupować markowe urządzenie, ponieważ jest mnóstwo firm, które sprzedawane są w sklepach spożywczych, w hipermarketach, Poczcie Polskiej i nie wiem gdzie jeszcze.
Zwracam też uwagę, że tam w tych punktach praktycznie nie ma żadnej pomocy technicznej, więc jak ktoś się nadzieje i ten odbiornik nie będzie działał, to może mieć gigantyczny problem, bo instalatorzy nie będą chcieli obsługiwać lub pomagać takim użytkownikom, a zdarzały się już przypadki, że całe partie odbiorników D V B T dwa zostały wycofywane w, z Polski ze względu na, na to, że były wadliwe. Różnie z tym bywa, są problemy z L C N-em, no, z ustawianiem źródła, klienci mają gigantyczne problemy. Numerem dwa, którego nie mamy co pokazać, bo nie istnieje taki odbiornik, przynajmniej nie spotkaliśmy, to jest odbiornik H B B T, z H B B T V. Otóż w Polsce ktoś mądry, strasznie mądry, wymyślił, że taki odbiornik, jeżeli jeszcze odbiorniki D V B T miały złącze LAN tutaj, ale ktoś mądry wymyślił, że jeżeli ma być tu na panelu tylnym LAN, czyli podłączenie do internetu, to musi mieć H B B T V. I to był kretyński pomysł, bo to jest podobne do słynnego sformułowania i czasopisma. Większość producentów chińskich na zlecenie polskich odbiorców po prostu skasowała ten LAN i klienci się skarżą, czemu nie ma LANa. No nie ma, bo ktoś wymyślił, że ma być H B B. Co to oznacza, że ma być H B B? No badaliśmy ten temat. Okazuje się, że gdyby było H B B w takim dekoderze, no to musiał być mocniejszy procesor, co oznacza wyższe koszty, brak procesorów w tej chwili ze względu na COVID i tak dalej. No i jeszcze jedno, i to H B B powinno dobrze działać z kanałami polskiej telewizji, z czym są też problemy, bo to działa strasznie powolni. Więc jeżeli ktoś chce mieć H B B koniecznie i upiera się, to nie kupi takiego odbiornika w Polsce. Nie istnieje ani Linuxowy, ani Androidowy, ani standardowy dekoder, który poprawnie działa z H B B T V. Testowe odbiorniki, które gdzieś tam były na polskim rynku, nawet Telewizja Polska testowała, nie do końca się sprawdzają, więc tylko telewizor, i to dobry, może obsłużyć H B B T V. Wydaje mi się, że w związku z tym sam pomysł wprowadzenia dekoderów H B B T V jest porażką i całe to H B B T V poległo tylko dlatego, że ktoś sobie wymyślił pomysł na sztuczne, na sztuczne, biurokratyczne zarządzenie, co ma być, a co ma nie być w dekoderze. Według mnie porażka. Kolejny odbiornik, który ja bym polecał jednak do kupienia, to jest odbiornik combo, czyli dwa w jednym albo trzy w jednym, hybrydowy odbiornik. Zwykle jest satelitą i kablem, więc dlatego jest hybrydowy. Są antenki do Wi-Fi. To nie jest odbiornik D V B T dwa, żeby ktoś się nie czepiał. To jest odbiornik tak naprawdę satelitarny, multi, który ma głowicę satelitarną, głowicę naziemną i kablową. Najczęściej, czas rzadko zdarza, że nie ma tu kablowego podejścia. Jest tutaj złącze akurat światło, światłowodowe wyjścia audio.
No i są inne wejścia, oczywiście H D M I, jest LAN, ale jest też Wi-Fi i to urządzenie już jest na Linuxie. To jest akurat jeden z najbardziej popularnych odbiorników w tej chwili w Polsce i tanich stosunkowo, czyli jest to odbiornik cztery K, a nie H D, tak jak jest standardowy. No i teraz w czym jest, w czym jest problem? Problem polega na tym, że oczywiście więcej kosztuje, jeżeli kogoś stać, to tylko to kupować, bo nie ma sensu dawać sto złotych za to, czy sto dwadzieścia dziewięć złotych, bo lepiej dać pięćset czy sześćset złotych, ale mieć wszystko w jednym pudełku, w jednym, z jednym pilotem, z Androidem, z, no, przepraszam, tutaj akurat w przypadku z Linuxem i zasilany dwanaście wolt, wszystko po prostu w jednym i przede wszystkim to jest urządzenie cztery K, co pozwala na to, że jak będzie T V P cztery K podczas Mistrzostw Świata w Katarze, to będzie oglądanie, a na tym niestety nie będzie. Także y, oczywiście są też odbiorniki, to jest akurat cztery K, można oczywiście wynalazek kupić typu W plus Duo z D V B T dwa, już multimedialny, porządny odbiornik ze złączami C I plus i tak dalej do satelity, ale są też odbiorniki H D, te akurat y, też polecam, są Edisiona, Nino i, i ten, i CryptoBox y, siedem pięć dwa. To są odbiorniki T dwa na dole, to są akurat odbiorniki tylko H D. Więc to jest według mnie numer jeden. Pewnego rodzaju rozwinięciem tego, tego dekodera, chociaż ja go sobie tutaj postawiłem, to jest odbiornik W plus zero cztery K, czyli tak jakby cztery K jak oktagon, ale bez satelity, czyli tylko robiony de facto na zamówienie pod konkretnego klienta z odpowiednim oprogramowaniem. On ma tylko wejście dla naziemnej i dla kabla, czyli można go używać i do kabla, i do naziemnej, tam sobie trzeba przełączyć. Ma kieszeń na gniazdo C I plus, co jest bardzo ważne, na przykład jeżeli by ktoś chciał kablówkę kodowaną oglądać, to tu włoży moduł. Ten odbiornik został przerobiony jakby z zero cztery K satelitarnego, w to miejsce została włożona głowica na wymianę już u nas w serwisie, na, naziemna, wgrane odpowiednie oprogramowanie i ten odbiornik pozwoli też na odbiór T V P cztery K, jeżeli będzie taki nadawany jeszcze oczywiście. Kolejną, kolejną partią odbiorników, numer cztery, jakby są tak zwane H D M I sticky, czyli odbiorniki, które są miniaturowej wielkości. Mniej więcej to jest chyba jeden z największych, o tutaj jest jeszcze Spacetronic, ale powiem, o co chodzi na przykładzie Edisiona, bo on jest akurat tutaj podłączony. Co on ma i do czego to służy. Tutaj jest gniazdo antenowe z przelotką, bo są z przelotką albo bezpośrednio. Tutaj jest bezpośrednio.
Tutaj podpinamy czujkę do pilota na gniazdo. Na gniazdo. Może być taka czujka też z wyświetlaczem L E D, co niektórzy potrzebują, niektórzy mówią, że nie, bo mam na telewizorze. No to trzeba szukać takiego mini H D M I sticka, który ma L E D. Na przykład Viva Mini ma coś takiego i parę innych odbiorników. Podłączenie zwykle jest tutaj albo na jacku, albo na U S B. Podpięcie do normalnego U S B przez przelotkę i to się podpina koniecznie, to musi być podpięte do telewizora. Bo zdarzały się przypadki, że klienci podpinali to złącze H D M I do telewizora i mówią, zawiesił się, nie działa, bo nie podpiął zasilania. No musi być skądś tutaj gdzieś jakieś zasilanie. Owszem, można podpiąć w to złącze zasilacz pięciowoltowy, jednoamperowy, który trzeba sobie dokupić i wtedy można nagrywać, jeżeli jest zasilacz. Jeżeli jest do słabego telewizora to podpięte, to nagrywanie tutaj w tym złączu, bo tutaj jest taka przelotka, można podpiąć dodatkową antenę Wi-Fi, a można sobie tutaj wpiąć y, jakąś pamięć lub dysk i nagrywać. Jeżeli podpin-, podepniemy jakiś duży dysk, no to sorry, to zasilacz z telewizora nie wyrobi, więc trzeba niestety się postarać o zasilanie jakby dodatkowe, mocniejsze z zasilacza zewnętrznego. Nie? Są to bardzo wygodne, malutkie, odbior-, malutkie odbiorniki, jak, jak, jak pokazuję, no to to jest wielkości palca wskazującego mojego, więc to jest naprawdę miniaturka. To służy głównie do schowania tego mini odbiornika do, za telewizorem, po to, żeby go wykorzystać na przykład w pensjonacie, hotelu, szpitalu, gdzieś, gdzie potrzebujemy go ukryć, żeby nawet użytkownik telewizora nie wiedział, że w ogóle mamy takie urządzenie. To jest ratunek tak naprawdę dla posiadaczy telewizorów D V B T, ekranów D V B T, monitorów, którzy chcą oglądać naziemną, nie chcą wiele zapłacić, ale chcą jakby mm, uruchomić ciągle, ciągle telewizor stary do, do działania. Pewnego rodzaju jakby rozwinięciem tego jest tak zwany SCART box, czyli, czyli podobny miniaturowy odbiornik, no troszeczkę większy, ale mający, dlatego że ma tutaj SCARTA łamanego. Można to do starego telewizora wpiąć w ten sposób, schować. Tutaj jest złącze antenowe, tu się podpina antenę, tu można przelotkę dać. Oczywiście jest H D M I, trzeba pamiętać, że bez sensu, jeżeli jest płaski ekran, podpinanie na tym złączu SCART, bo lak jakość lepsza w H D będzie z tego złącza H D M I. No i jest zasilacz dwunastowoltowy, tutaj to jest istotne, jeżeli chodzi o nagrywanie, nie, w tym momencie. No i tu są dwa U S B, gdzie można podpinać pamięć czy jakieś dodatkowe urządzenia, żeby, żeby skorzystać z tego. Troszeczkę jakby lepsze urządzenie, aczkolwiek SCART jest tu dodatkiem do niczego, bo według mnie to już jest przeżytek, żeby, jak to mówią, SCART to jest przeżytek, ale przydaje się w kuchni.
To jest, to jest kolejny, kolejny piąty przypadek. No i teraz mamy szósty przypadek. Tutaj pokazuję takie kombajny jakby pewnego rodzaju. Tutaj jest bardzo ciekawy odbiornik OpenBoxa, który w zasadzie jest odtwarzaczem, a nie odbiornikiem, odtwarzaczem multimedialnym, który małe urządzenie, gdzie, gdzie ma ogromne możliwości zrobienia z telewizora Smart T V de facto. Oczywiście jest wejście antenowe, jest przelotka, są U S B, jest LAN, bo to jest urządzenie multimedialne, musi mieć LAN, więc to nie jest jakby odbiornik D V B T dwa. Jest H D M I wyjście, zasilanie i tak dalej. Po tym LANie można sobie dużo rzeczy zrobić multimedialnych. Najważniejsze jest, że to jest urządzenie cztery K, czyli, a nie kosztuje tak dużo jak combo, więc jeżeli ktoś chce mieć taką miniaturę, ale nie potrzebuje satelity, bo bardziej potrzebuje mieć, zrobić odbiornik z telewizora ekranu jakiegoś, zrobić Smart T V plus naziemna, ale w cztery K, no to jest taka możliwość. Przy czym nie wiem, czy to jest dobre urządzenie, czy niedobre, bo jeżeli ktoś ma telewizor cztery K, to w zasadzie powinien mieć tuner cztery K w H E V C-u, chyba że jest to stary telewizor sprzed sześciu siedmiu lat, no to niestety. Także, także tutaj, tutaj trzeba z tym uważać. Na temat mini H D M, tych H D M I sticków piszemy w S A T Kurierze pięć sześć, a, a na temat tych rodzajów odbiorników cały artykuł jest w wydaniu trzy cztery S A T Kuriera z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc polecam. W zasadzie jest siódmy rodzaj tunera D V B T dwa, no czyli telewizor i ekran z takim, z takim tunerem wbudowanym i, no i nie mówimy tu o tym, no bo trudno, trudno się wypowiadać, przy czym badając sprawę y, tego, w których to telewizorach działa, w których nie działa, z jakich lat, no to są bardzo dziwne, różne przypadki. Niestety odkryliśmy też to, że co najmniej dwa trzy lata temu jeszcze, mimo tego, że już był zakaz, sprzedawano w promocji odbiorniki, które, przepraszam, telewizory i ekrany, które miały mieć D V B T dwa z H E V C-em. Okazało się, że owszem, miały D V B T dwa, ale bez H E V C-a, bez H dwieście sześćdziesiąt pięć. To jest to, co powinno być. No i taki telewizor objawi, odbior, odbiór powinien być, ale jest czarny ekran. Jeżeli tak jest, no to niestety użytkownik musi dokupić jedno z tych tutaj urządzeń, bo nie ma innego wyjścia i nie da się nic wiele zrobić, bo software'owo tego się de facto nie da załatwić, bo nie ma po prostu jakby H E V C-a, standardu nie ma, jeżeli chodzi o kompresję, nie? I w tym momencie co z tego, że piszę wielkie hasło D V B T dwa, skoro nie ma, nie ma niestety H dwieście sześćdziesiąt pięć. Trzeba zwracać uwagę na to, co piszę na opakowaniach, ale lepiej poczytać dobrze i nie kupować odbiorników w dziwnych miejscach, dlatego że po prostu jest często starszym osobom. Wciskane są urządzenia, które, z którymi potem te osoby przychodzą do sklepów, firm satelitarnych i pytają, co z tym zrobić, albo nie działa, albo się zawiesił, albo L C N nie działa, albo pilot nie działa, a nie umie zaprogramować i tak dalej, i tak dalej. No są z tym ogromne problemy i yy, spotkaliśmy już mnóstwo takich, takich urządzeń, które, które tak de facto nie nadają się do sprzedaży w Polsce. Ktoś gdzieś kupił, często za granicą. Yy, naprawdę yy, trzeba uważać. Yy, Większość sprzętów tutaj, które Państwo widzicie, to są urządzenia sprawdzone przez nas, czyli przetestowane z odpowiednim oprogramowaniem, dostarczane często na zamówienie, tak jak ten zero cztery K de facto jest zrobiony pod klienta. On nie jest sprzedawany hurtem w ilościach nie wiadomo jakich, ale, ale cieszy się zainteresowaniem, bo kupowany jest głównie przez ludzi, którzy mają kablówki, ale chcą mieć jeszcze dodatkowo naziemną w razie czego. I to jest bardzo dobra, bardzo dobre rozwiązanie. A tak naprawdę to polecam combo, no i czytajcie Sat Kuriera, sat kurier kropka p l, waszym portalem. Pozdrawiam serdecznie.